Dzisiaj w pierwszą niedzielę Wielkiego Postu, jak co roku, czytamy Ewangelię o kuszeniu Pana Jezusa na pustyni. Myślę, że warto zauważyć, że wszystkie te pokusy, którymi Pan Jezus był kuszony przez szatana, jakoś się potem zrealizowały. W sensie ich cel został zrealizowany. Zauważcie, że szatan proponuje przemianę kamienia w chleb. Stało się coś znacznie większego. Pan Jezus przemienił swoje ciało w chleb. Szatan proponuje, żeby skoczyć z wysokiego muru, bo aniołowie będą strzec i ocalą. To się dokonało. Został Pan Jezus wydobyty ze znacznie większego niebezpieczeństwa, bo umarł, a Bóg i pewnie jego święci aniołowie wydobyli go z takiego niebezpieczeństwa. Wreszcie trzecia pokusa, kiedy szatan mówi, dam ci we władanie wszelkie królestwa ziemi, też się spełniła, a nawet znacznie bardziej. Pan Jezus dostał nie tylko wszystkie królestwa ziemi, ale jak mówi Pismo, wszelkie stworzenie i na ziemi, i w niebie klęka przed nim, jak przed królem. A to znaczy, że wszystkie te pokusy, wszystko to, co było ich celem, zostało zrealizowane. Jest tylko jedna mała różnica. Pan Jezus musiał poczekać. To, do czego kusił szatan, to do tego, żeby to się stało natychmiast. Natomiast Pan Jezus wiedział, że trzeba czekać na czas, kiedy Ojciec będzie chciał to zrealizować. Bo Ojciec zrealizuje to znacznie lepiej, niż sobie nawet wyobrażamy. To jest wskazówka na Wielki Post w tą pierwszą niedzielę. Jeżeli oczekujesz, że coś się zmieni, jeżeli oczekujesz, że coś się ważnego wydarzy, to pamiętaj, że trzeba czasem poczekać. Może ten Wielki Post jest tylko początkiem, a to, co ma się stać, wydarzy się za 3 lata. Tylko Pan Bóg zrobi to znacznie lepiej, jeśli będziesz cierpliwy.